Dzisiaj jest gorąco. Mamy ponad trzydzieści stopni. Wciul gorąco nawet w środku z włączonym wentylatorem. Ale co postanowiłem, że zrobimy? Pójdziemy na targi warszawskie. Cześć wszystkim, tutaj Wafel, a dzisiaj vlog. Mamy dzisiaj dziewiętnastego czerwca, czyli nie dość, że e, jest dzisiaj Parada Równości w Warszawie, to jeszcze właśnie te targi. Co trzeba zrobić teraz? Spakować się. Ach, jak widzicie, mebli jeszcze nie mam, ale a, musimy spakować wafla, więc lecimy. Będę w tym umierał, ale cóż. Spakowani, więc schodzimy. Jeszcze trzeba wodę kupić, nie? Ale widzę, że ktoś już zmierza w moim kierunku. Więc no. Idzie tutaj. Oto on.
Witam was w nowym odcinku.
Słuchajcie, ja rozumiem, że można być bad boyem i tak dalej, ale ja nie będę przechodził jak ten debil na czerwonym. Rozumiecie to? Stripey. Siema.
Oto i ja jestem.
Oh god.
O, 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 o. Liga zielona. Go. Wufr. Wufer, gufer. Witamy pana.
Gdzie to jest? Eee, zgubiłem ramionko.
A. Mam tendencję do rozdawiania, do rozdawiania takich spinek. Mam ich, mam ich dużo, one pięknie wyglądają.
Okej.
I tak tego nie widzi.
Nie, nie mam bata.
Nie. Absolutnie nie.
Hello.